Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem globalnym, bo mam za sobą globus. Dostałem takiego SMS-a po ostatnim materiale bardzo fajnego i ten SMS jest taki od bardzo mądrego człowieka. Cześć Robercie, miło znów Cię słuchać. W jednym aspekcie mówisz dokładnie to, co ja. Nikt, kto przeczytał Archipelag Gułag, nie powinien w życiu już zagłosować na komunistów. Jeszcze raz przeczytam może, co? W jednym mówisz to dokładnie to, co ja. Nikt, kto przeczytał Archipelag Gułag, nie powinien w życiu już zagłosować na komunistów. Niestety życie nie jest takie proste. No, życie jest proste, ale nie jest takie proste. Znam oczytanych intelektualistów, którzy pomimo tej wiedzy brną w to dalej. Tu chciałbym ten mechanizm króciutko wyjaśnić, po prostu brnięcia dalej w takie mechanizmy. To jest prawda, że ktoś, kto jest normalny, ma dwie nogi i ma kręgosłup i szeroko postrzega świat, nie powinien nigdy zagłosować na komunistów, na jakieś lewackie rzeczy, ponieważ generalnie jak przeczytało się Archipelag Gułag, to w zasadzie jest sprawa jasna. A mimo to ludzie brną w to dalej, nawet oczytani, nawet profesorowie i tak dalej, albo nie chcą tego czytać, albo zaprzeczają temu. No po prostu to jest bardzo skomplikowana sytuacja. I chciałem teraz Państwu wyjaśnić, jak to działa mniej więcej. To jest taki case, który wymyśliłem. Sytuacja jest bardzo trudna i podobna do sytuacji takiej, że jak Państwo wiedzą, dziewczyny, które miały ojców alkoholików, bardzo często żenią się z alkoholikami. Nie zawsze, chwała Bogu. Znam jedną wspaniałą dziewczynę z Wrocławia, która wyszła za normalnego faceta, mają dwójkę dzieci, stworzyli normalną rodzinę. Wspaniale. Pozdrawiam cię. Natomiast chodzi o to, że no bardzo często mimo wszystko, woda z lodem, jest tak, że dziewczyna, która miała ojca alkoholika, bierze alkoholika za męża. I inne dziewczyny, w cudzysłowiu normalne, mówią: Boże, ale ta Gośka głupia. Wzięła se męża alkoholika, no przecież widziała, co się dzieje i mimo to wzięła alkoholika. Nawet czytałem takie badania, że jeżeli dziewczyna weźmie sobie normalnego mężczyznę, nie alkoholika, nie uzależnieniowca, to w ciągu 3 lat jest dość duże prawdopodobieństwo, że jeżeli są nieświadomi, to on się uzależni. Bo po prostu ten model działania, ona będzie go jakby podświadomie skierowywać do tego modelu radzenia sobie ze kłopotami i stresem. Radzenia sobie, dobre. No ale rozumiecie Państwo, o co chodzi. I teraz my możemy się dziwić, ale ta Gośka jest głupia. Miała ojca przemocowca O tym nagrałem nawet program i wzięła sobie przemocowca. Ja mam taką znajomą, która miała ojca przemocowca. I ja jej mówiłem. O tym będzie przy innej tej okazji też mówione. Mówiłem jej, on miał ojca przemocowca. Zastanów się, czy to jest wybór, który masz. A ona powiedziała, nie, on jest bardzo łagodny. I co? I okazało się, że jej mąż jest przemocowcem, ale nie takim, że ją bije. Bo pół biedy. Przepraszam, że tak mówię pół biedy, ale gdyby się tam potrzaskali czasami, to jak to było, gniewy kochanków od nowa miłości. Tu jest gorzej. On jest przemocowcem takim właśnie, że na przykład jak ona zapomniała mu uprać koszulę do biura, to nie wsiadł tutaj na stacji jest, mamy pralnię i suszarkę, można pójść na kawę i 10 minut. Nie. Ona go zastaje w nocy, jego szczoteczką czyści kołnierzyk koszuli i potem ją suszy suszarką do włosów, rozumiecie? On potrafi zawsze wpędzić wszystkich w poczucie winy. To jest jego przemocowość. To nie jest taka przemocowość, że on bije. Tylko na przykład jak ona na przykład zrobi, nie wiem, schabowe albo befa la stroganow, a on chciał schabowe, to zje, ale potem mu się odbija, potem bierze rapacholin, potem siedzi całą noc w łazience, potem coś. Jeżeli chodzi, ona go nie umówiła u stomatologa, to on chodzi z taką teatralnie obwiązaną twarzą i jęczy. On jest po prostu przemocowcem takim, że cała jest wina świata. Ja mówię, mówiłem ci, że to jest przemocowiec, tylko on wybrał inny rodzaj przemocy. Więc dziewczyna bierze sobie alkoholika. I tutaj jest też ten sam model, bardzo, bardzo podobny. I bardzo często się dziwimy, dlaczego dziewczyna bierze alkoholika. I teraz tu jest taki narysowany case. Proszę sobie wyobraźcie, że tu są drzwi, drzwi A i drzwi B. Drzwi A i drzwi B. Dziewczyna, która idzie z dwójką dzieci albo chłopak, wyobraźcie sobie, że jesteście facetem. Chuj, jakiś śnieg gęsty pada. Że jesteście facetem, też nie wyobrażajcie sobie, że jesteście facetem, po prostu mężczyźni sobie wyobrażą, że idą sobie z dwójką dzieci, kobiety tak samo, z dwójką dzieci idziecie przez pustynię. I dzieci są, i wy, i dzieci jesteście tak spragnione, że w zasadzie dzieci mówią: mamusiu, ja już umieram, daj mi pić, proszę cię, daj mi pić, proszę, bo ja... I płaczą i już widzicie, że miękną. I idziecie z tej strony i z tej. I teraz tak, tu są drzwi. Ta dziewczyna nie widzi, co jest za drzwiami. Nie widzi. Nie ma świadomości tego, co jest za drzwiami. A ta dziewczyna, 11 przed południem, widzi, co jest, bo ona idzie jakby od tyłu tych drzwi, rozumiecie? I teraz niech się wydzwoni, no bo on ma taki, on musi być aktywny, tak? On musi, jak nagrywamy, to on akurat 11.
Życie jest wykładnią świadomości. Osobniki nieświadome zawsze brną w gówno jakieś, po prostu dlatego, bo są nieświadomi. I teraz zobaczcie. Ta dziewczyna, ta nie wie, co jest za drzwiami, a ta widzi, bo idzie od tyłu do tych pomieszczeń. I teraz za drzwiami jest, ta wie, że jest, na 100% stoi beczka z wodą deszczówką. Z glonami taka, ale nie trująca, normalna. Beczka jest po ropie, ale w miarę umyta. Ciepła taka woda z trochę glonami, z deszczówką. Jest, na 100% stoi tam. Ona to wie. Za drzwiami, a natomiast stoją srebrne puchary z wypolerowanego srebra z rzeźką, chłodną, świeżą wodą Perrier. Perlage. Cisowianka Perlage, gazowana naturalnie, albo woda Perrier, gazowana naturalnie, najświeższa. Ale prawdopodobieństwo, że ta woda tu jest, wynosi 50%, czyli ona wie, że na pewno jest tutaj deszczówka z glonami w beczce na 100%, a tutaj woda może być Perrier, ale może jej też nie być. Otworzy drzwi i no i tam nic nie będzie. Nic. Pusty stół. To teraz tak. Które drzwi otworzy ta dziewczyna? To oczywiste. Zawsze otworzy te drzwi, bo powie sobie, no dobra, Perrier, srerier, duperier, chujer. Ale tam, ale jak nie będzie tej wody, a tam na pewno jest. Powie sobie, no dobra, chłopak wykształcony, fajny, ale ja nie mam umiejętności z nim rozmawiania. Ten lubi wypić, czasami mnie tam uderzy, ale ja nauczyłam się już z ojcem postępowania. Wiem, że cicho trzeba być, przeczekać, rano zrobić mu rosołek, kupić piwo, jakoś przetrzymam. Czyli zawsze wybierze tą wodę śmierdzącą, ale jest pewna, że ona tam jest za tymi drzwiami. A to nie jest pewna. Ale jakoż inaczej wybiera ta dziewczyna, która idzie z dwójką dzieci, ale widzi od tyłu te drzwi. I widzi, że tu stoją te puchary na przykład, bo prawdopodobieństwo jest 1/2, 50%. I ta tutaj idzie człap, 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 człap i potem chlap, chlap, chlap z dziećmi pije tą brudną wodę. No pije, opłukuje je. Dzieci mówią, o woda, trochę niesmaczna, ale woda jest, o to glony, no ale no trudno. Ona mówi, ale Gośka to idiotka, przecież tu była woda Perrier. No i co z tego, skoro Gośka ma uszkodzony układ poznawczy i nie widzi tej wody Perrier, nie wie, czy tam za drzwiami jest woda Perrier, nie umie tego stwierdzić.
A tu wie, że na pewno se poradzi, bo jakaś deszczówka śmierdząca tam stoi, to się napije, nachłepcze, uratuje życie dzieciom. Właśnie na tym polega ten mechanizm, że ludzie wiedząc, co to jest komunizm, wiedząc, że woda śmierdzi, wiedząc, co to jest na przykład bycie z ojcem, nie mając wypracowanej alternatywy, nie widząc świata szeroko, zawsze wybierają coś, co jest bardzo często złe, śmierdzące, brudne. I się ludzie inni tacy świadomi dziwią, mówią, no kurde, jak to możliwe, że przeczytał z archipelag Gułag, a głosuje na komunistów. Głosuje na komunistów, ponieważ on nie widzi innego świata, wie, to ma wypracowane. Tu wie, że jest ta woda śmierdząca, że z komunistami może można się dogadać, że może nie są tak straszni, że nie mordują non-stop, tylko w takich cyklach co 50-60 lat, więc może jemu się uda przetrwać, a jak będzie fajny i będzie lizał rowa komuś, to dostanie talon na samochód, to a może dostanie przydział na coś, a może coś załatwi sobie, bo można się dogadać, bo można. I teraz to jest taki mechanizm tutaj, ten dolny, prawda? Jak tutaj. W tej chwili gdzieś tam przeczytałem taki dokument, że pan premier Tusk rekomendował jakiegoś gościa. To oczywiście chyba nieprawda, no nie może tak być, ale złośliwi ludzie fabrykują dokumenty, że rekomendowałby gościa, który tam był TV, tajny współpracownik Cygnus, no w ogóle arogant ten człowiek jest straszny i tak dalej. Ale ktoś rekomenduje gościa, ktoś jest TW, tam Cygnus załóżmy, był czyli tajnym współpracownikiem, a jego ojciec był załóżmy ubekiem, a dziadek NKWD-istą. Czyli on już był donosicielem, wiadomo rzecz, jaką karierę robił. Jego ojciec był ubekiem gdzieś tam w Sochaczewie i mówił, pani Grażynko, ochrzciła pani córkę, ale dlaczego? Czy to jest zgodne tutaj linie po linii partii, bo tutaj, ale dostała pani paczkę z Anglii, a dlaczego? Czy zdradziła pani? Rozumiecie, no ubek w Sochaczewie, a jego dziadek był NKWD-istą, przyjechał tu na masce czołgu z lewymi papierami, załóżmy. I teraz, co ten człowiek, powiedzenie jest, no dobra, przeczytał Archipelag Gułag, jak on może dalej być taki? Może być, bo on nie ma drugiej nogi, nie ma kręgosłupa. Jego kręgosłupem jest zepsucie i zgnilizna. Jedynie to zna. Więc mówi, dobra, tam no wymordowali, no ale może teraz nie będą mordowali. To było kiedyś. A poza tym ci ludzie musieli być coś winni. No bo no, musieli na to zasłużyć. A poza tym były takie czasy. Teraz już tak się nie morduje ludzi. Bzdura oczywiście tak samo.
<laughs> gułag, który nadchodzi, będzie jeszcze gorszy jak tamte gułagi, ponieważ będzie cyfrowy, będzie po prostu policzalny, nie będzie już jak uciec od tego gułagu. Ale tu po prostu ktoś, kto nie zna i wywodzi się, był TW Cygnus, potem jest jego ojciec ubekiem, dziadek NKWD-istą, to wszystko wywodzi się jakby zło ze zła. To wszystko śmierdzi, to wszystko cuchnie. Tutaj nie ma jakiejś tolerancji dla patriotyzmu, bo patriotyzm zawsze był, no co wy kurwa bandy faszystowskie w domu trzymaliście. Ja mam dokument, kiedy na mojemu ojcu napisali, że nie przyjmują go na studia, ponieważ dziadek, jego ojciec, mój dziadek, bandy faszystowskie przechowywał w domu. Bandy faszystowskie to znaczy, że mój dziadek leczył ludzi, był dobrym chirurgiem, znaczy takim chirurgiem, no takim lekarzem wiejskim, który wyciągał kulę ludziom, tak, zewsząd. I jak przychodzili akowcy w nocy, no to wyciągał kulę tym akowcom i ich leczył, szył i doprowadzał do ładu. Jak zobaczyli to ubecy, to napisali bandy faszystowskie, nie przyjmować na studia, bandy faszystowskie przechowywał w domu. Rozumiecie państwo, dla niego akowcy to bandy faszystowskie, dla niego jacyś ludzie tam typu Inka Śledzikówna czy inni, to są reakcjonistyczne jakieś karły, które trzeba było zakopać na Powązkach w dole z wapnem, przebrane w mundur niemiecki. Dla nich to coś tam, coś tam. To są ludzie, którzy nie znają innej rzeczywistości jak ta skurwiona. Tam wszystko śmierdzi gównem i rozpadem. I teraz powiedzenie, że on ma naraz zrezygnować, ale w którą stronę ma pójść? Jak on nie może w żadną stronę iść, ponieważ no, ktoś, kto miał prywatną inicjatywę, był zawsze z obrzydzeniem mówiony, że to jest prywaciarz i powinno się ich kula w łeb takich skurwysynów. A jak ktoś miał na przykład szklarnię, to się mówiło, że to jest badylarz. A jak miał zachodni samochód, to się mówiło, że złodziej. Rozumiecie państwo, no, po prostu ten obłęd przenosi się pokoleniowo i ktoś potem czyta Archipelag Gułag i mówi, takie tam pierdolenie. To nie mogło to, a poza tym sobie byli sami winni, jakby się nie wychylali, to by ich NKWD nie wywiozło. No rozumiecie państwo, więc po prostu i to się dzieje z ojca na syna, to ta klątwa pokoleniowa, która będzie. Tak samo jak no, inne rzeczy. Po prostu ktoś, kto nie ma kręgosłupa albo ma zrobiony, jest to wszystko gnije, nie ma szerokiego spojrzenia, zawsze dokona złego wyboru, ponieważ go zna. Czyli może wykonać albo krok w przestrzeń i nie wie, co tam jest i prawda? Albo może wykonać krok w stronę znanego, złajdaczonego, śmierdzącego, zdradliwego, brudnego, ale czegoś, co zna.
No więc przeczyta Archipelag Gułag i wybierze dalej to, co wybierze, bo to zna. Bo przecież słyszał opowieści dziadka, jak faszystów tam, akowców to <laughs> rąbali, kurwa, jednego to polali benzyną i podpalili, ale się wił, skurwysyn. No i takie opowieści. Po prostu. To jest opowieści, które po prostu przechodzą pokoleniowo. On po prostu jest pokoleniowo zdeformowany i potem ktoś, kto przeczytał, nie przechodzi w inną stronę. Nie, bo słyszał opowieści dziadka, ojca, albo sam czasami jest zdeformowany właśnie takim skażeniem. Ktoś, kto ma wybór, zawsze raczej wybierze dobrze. Tak jak ta dziewczyna, która widzi, czy tu jest woda Perrier, czy brudna. Ona weźmie brudną wodę w ostateczności, a zawsze wybierze Perrier. Ale ktoś, kto nie widzi, co jest za tymi drzwiami, nie ma doświadczenia, ale wie, że na pewno tu jest ta brudna, a tu nie wiadomo, co jest, zawsze wybierze brudną. I potem my się dziwimy, ale głupia Gośka wzięła brudną wodę. Wzięła, bo wie, że ta brudna woda tu na pewno jest. Że jeżeli będzie lizać komunistów, to oni się odwdzięczą i rzucą jej ochłap padliny śmierdzącej. I ona będzie mówiła, no ale dobre, mam padlinę. A tam nie wiadomo, co by miała. <laughs> No, tak to działa. Niestety, niestety tak to działa. Także to jest taki wygląda ten mechanizm. Jeżeli ktoś nie ma pola wyboru, jeżeli nie ma kręgosłupa, jeżeli nie widzi szeroko, to wybiera to, co zna, nawet jak to jest śmierdzi padliną. To wybierze to. A ktoś, kto patrzy na to z zewnątrz, dziwi się temu. Czasami niepotrzebnie. No, to może nie było takie bardzo wesołe, ale no niestety, no, ludzie dokonują różnych nieoczywistych wyborów i ja na przykład już podsumowując, jak byli dzieci były nazistów, tych bandytów niemieckich, którzy mordowali tam różnych ludzi, to dzieci nazistów w większości one miały przekonania nazistowskie. I zaprzeczały na przykład, ja spotkałem taki film, gdzie w Argentynie była jakaś córka tam Eichmanna czy kogoś i mówiła, że to nieprawda, że to oni liczyli z mężem i to tyle niemożliwe było, żeby spalić tyle ludzi. Prawda? No to kompletna idiotka. Natomiast jeden jedyny człowiek, który tak działa bardzo mocno, to jest syn kata Warszawy, który jedna się z Żydami, chodzi, podróżuje, pisze książki, to powiedział, że jak podróżował i był młodym człowiekiem i mówił, kim jest, to tylko jeden kierowca autostop, jak na autostopa się zatrzymywał w Niemczech, zatrzymał się i poprosił go, żeby wyszedł z samochodu. Wszyscy inni to akceptowali. No, czyli ludziom jest dobrze akceptować zło, jeżeli to zło karmi, jeżeli jest na przykład dużo złota pożydowskiego w szwajcarskich bankach, to bardzo to jest wszystko miłe. Wszystko jest fajne, dopóki tu nie są jakieś osobiste korzyści.
Albo osobiste jakby niekorzyści, osobiste nieudogodnienia. Po prostu jesteśmy niewolnikami takich właśnie korzyści lub niekorzyści i dokonujemy takich wyborów, które bardzo często są obrzydliwe, ale jeżeli ma to nam dać korzyść, to nie ma żadnej obrzydliwości. I dlatego ktoś, kto przeczytał Archipelag Gułag, może, chociaż jest mi to trudno sobie wyobrazić, dalej brnąć w te kierunki po prostu i bagatelizować i mówić, o Boże, gdyby nie byli winni, coś musieli mieć. Tych 40 milionów ludzi musiało coś zawinić, że ich tam wymordowano. A poza tym prędzej czy później na Łubiance się przecież przyznawali, że przecież byli agentami japońskimi. Przecież są podpisane dokumenty. Tak to jest. Natura ludzka jest złożona. Zawsze o tym myślę sobie, kiedy byli apostołowie Chrystusa. Jeden go sprzedał za 30 srebrników, czterech go tam porzuciło, trzech się go wyparło. Natura ludzka taka niestety jest. Na jednego Pileckiego przypada 5000 zdrajców. Dobra, wszystkiego dobrego. Trzymajmy się ciepło, szanujmy czas, który nam pozostał. To była taka krótka wstawka, widzę, no ale miało to trwać 5 minut, trwa 20. No ale mam nadzieję, że było wartościowe i Państwo zrozumieją, dlaczego ludzie bardzo często dokonują takich słabych wyborów. Tak właśnie. Wszystkiego najlepszego. Trzymajmy się ciepło.